Jakby ja też chyba nigdy nie widziałam śmiecha, żeby i kombinuję, żeby dziecko dało spokój. Żeby mieć czas dla siebie.
High
Czy oni faktycznie się tak boją, że nie ma dzieci i nie będzie pracowników na przyszłość? Czy na pewno będą im potrzebni pracownicy na przyszłość? Musisz się utrzymywać przez 18 lat. Albo więcej. Ile ci przez te 18 lat zostanie z pieniędzy, które mu urodziła bachora, to bym go wyśmiał.
Women who have six
Kto by te 6 dzieci wychowywał? I kto by je utrzymywał? Bo to by było drogie w cholerę.
But is a government-funded push present really all it would take?
Plamy. Dziękuję.
I learned their thinking from the early signs. Choosing then I Choosing then I
Się. Się. Czy ktoś właściwie chciałby dzieci z innego powodu niż to, że rodzina na was naciska, że powinniście mieć dzieci? Albo coś takiego? Jakby ja byłam wpadką, ja się, że albo czy nie, że albo częściej to jest wpadka. Te 6 dzieci, które im się marzy. Tata do was przychodzi tak i powiedzmy, więc no, męczące to pewnie musiało być. A mniej brata, krótszy niż poznanie kobiety.
I have thought that men help. In fact, <laughs> I was like, damn. But I think just like this is either an exhausted momfluencer venting about how hard life is, or a trad wife acting like they've been lobotomized to get
Wyzwól blask skóry z rozświetlającą rutyną Nivea Luminous Skin Glow z opatentowaną.
So in response to women rebelling against the patriarchy and choosing to go birth, like the fact that you have to budget that into your life, whether you can afford to have another in the world of falling birth in a country where there's no maternity leave in this video because most Nordic countries
W ogóle ja mam wrażenie, że ilekroć jakby procent urodzeń spada, to jedyny pomysł rządu, żeby to jakoś wyprostować, to dajmy babom pieniądze na dziecko. Nie działa za pierwszym razem? Dajmy więcej pieniędzy. Bo prędzej czy później się sprzedadzą. Otóż mam wrażenie, że nie do końca to teraz może tak działać. Nie mówię, że w ogóle nie działa. Alkoholicy i wszelkie osoby uzależnione bardzo chętnie korzystają z tej metody. Mieliśmy chyba kiedyś w telewizji rodzinkę, co miała ile? Bez 9 czy 10 dzieciaków? I właściwie z tego się utrzymywała. Więc nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam, że była taka
started to offer
Produkt jest uszkodzony, może tak. Jakby rząd dosłownie daje ci pieniądze, nijakie wykształcenie i nijakie stosunki do życia, więc średnio się nadają do pracy prawdopodobnie. Co w efekcie niekoniecznie pomaga rządowi. A wręcz mu bardziej kosą dupę podciera.
Japan, meanwhile, can impact in the grand scale of motherhood and mothers, but encouraging them to have of a difference.
Zęby.
Powerful being on planet Earth.
So one of the biggest problems is, of course, the lack of maternity leave for mothers. And to put it bluntly, as I've done before, I don't care that there's a perk to care and bond with their baby. Period. Like that should be family force, a greater how the government is held back from people isn't always what gets pushed through the system. Because in the American political system, rendered incompetent. Public officials can't effectively fight climate change or address the nation's housing crisis or enhance the country's infrastructure because of strictures disagree can
Better to make us happier. That's not what gets us up in the morning.
System has so many step points. If Americans want maternity leave for moms, none of them want to actually pay for it. Americans are indeed hesitant when it comes to publicly funded programs.
How that's not even in the discussion on this. It's blaming men, women marry better men, all this stuff. When there's such a simple solution and the rest of the world's figured it out, yet we in America cannot figure it out.
And we see this in that public polls show that the American people and that there's so much waste in government spending.
Kurde, zadziałało.
But that doesn't mean that you to see handouts like, and it's only a short-term commitment. But I'll end off with this quote. If we truly want government to be able to do great things, the solution is not to tie its hands further. It's to hold those in power accountable, and to do so without grinding public action.
Ej, reklama. Wiedziałam, że się zbliża.
Join the juicy, the glitter sparkles all night long. What's your juicy?
Żeby tak wielce nie wiało, to by było ładnie dzisiaj.
Włącz zdrowy tryb życia z NutriBullet. Blenduj, siekaj, miksuj.
To a halt. Well, hello there. Welcome. Didn't realize how negative this video might come across. You know, there's a reason why so many women have
Banku. Banku. Które są bardzo widocznie AI.
Population. More questions. Everyone underpaid and regain their independence. So much.
Okej. Sem pogadali. Mam wrażenie, że trochę za dużo się rozgadałam o mojej rodzinie, ale czasami tak bywa.